W naszej gminie żyje Sława, a jej imię to Bielawa. Jest sielawą, zdrową rybką, która pływa bardzo szybko. Często przed szczupakiem pierzcha i w jeziorze Drawsko mieszka. Tak też cały dzionek morze jej kuzyni lubią morze. W gronie jest dość elitarnym, jest produktem regionalnym. Jej kumpelą jest dziewczynka, która nie jest spod Czaplinka. Jej to domek jest w Lublinie. Fala to jej piękne imię. Swe wakacje spędza z nami, lubi lato pod żaglami. Bardzo kocha też regaty. Wkłada kapok na swe szaty. Manewruje i halsuje i się dobrze przy tym czuje. Fala lubi karmić kaczki. Ma też dla nich różne smaczki. Lecz pamięta o tym ona i jest na to wyczulona, by nie karmić ich bułkami, starym chlebem, kajzerkami, bo ich potem brzuszki bolą. Kaczki inną dietę wolą. Więc ma dla nich moc jedzonka i ziarenka, i nasionka. W jedno miejsce kaczki spędza, Fala tak swe wczasy spędza. A gdy jest na miejskiej plaży i jej ciało piasek parzy, kremy z filtrem wciera dłonią, co przed słońcem ją osłonią. A gdy zażyć chce kąpieli, zanim pomysł w życie wcieli, wodą schładza swoje ciało, by się złego coś nie stało. Nie wskakuje też na główkę, no bo dba o swą makówkę. W dnie się różne rzeczy kryją, co ci głowę wnet rozbiją. Bo prawdziwe to jest męstwo dbać o swoje bezpieczeństwo. Fala to wciąż wciela w życie i dba o nie należycie.